Ja teraz bym chciała, Natalia, otworzyć nawias, kilka minut, zapytać cię o temat tej mgły. Tutaj kilku słuchaczy nam zgłosiło to, poprosiło o krótkie badanie. W Stanach i też w Europie pojawiła się jakaś dziwna mgła w ostatnich dniach. Mowa jest o jakichś nanocząstkach, mgła, która śmierdzi, która nie znika nawet w ciągu dnia. Moja koleżanka też była na wyspach, wróciła kilka dni temu i musiała lądować w innym mieście, więc dotyczy to też Polski. Co się dzieje?
Jest to ciąg dalszy tego, co zaczęło się w 2019 właściwie, ale powiedzmy, że tak oficjalnie przybrało na siłę w 2020 roku. Jest to nowa odsłona potraktowania ludzi nanotechnologią, różnymi cząsteczkami, inteligentnymi bardzo, tak jak to widzę. Widzę tam grafen na pewno, bor, aluminium i inne. Też jakieś patogeny. Tylko to jest spray. Czyli to jest tak po prostu w formie sprayu. I nie tylko mam na myśli ten wirus słynny, że to jest podobne, ale również preparat, który był podawany jako antidotum na tę chorobę. To jest jakby dwa w jednym tutaj. To jest zestaw substancji, które mają doprowadzić do różnych rzeczy. Do bardzo silnego osłabienia organizmu, do przejęcia układu nerwowego, do przejęcia układu odpornościowego, do przejęcia układu, do przejęcia w ogóle psychiki jakby tutaj, bo to ma, tak jak patrzę, to ma również bardzo silny wpływ na psychikę, na stany depresyjne, takie myśli samobójcze, nie chce mi się żyć, widzę, nie chce mi się żyć, odcięcie od życia, bardzo silne zjazdy w dół, agresja, wręcz tak jakby może to wzbudzać również, nie wiem, taką chęć, żeby kogoś zabić na przykład. Ale to nie jest to, co jest w tej danej osobie, to jest wywołane, to jest jak opętanie, jakaś forma opętania poprzez informacje, poprzez nanocząsteczki, które dostają się do krwiobiegu ze swoim bardzo silnym ładunkiem informacyjnym. To jest jak zdalne sterowanie. Zdalne sterowanie masami, ale jednocześnie też jednostkami. To zostało o tyle, tak jak teraz patrzę, unowocześnione, udoskonalone, że my przechodząc te lata tej słynnej choroby, większość z nas dawała sobie pałeczkować w nosie czy tam w gardle, pobierać informacje i te zestawy dzisiaj tych preparatów rozpylanych są bardziej dopasowane, skrojone na miarę. To nie jest tak oczywiście, że teraz nagle masowo będą ludzie padać jak muchy. To jest proces, u kogoś zadziała tak, u kogoś zadziała inaczej.
Ale tutaj chodzi o to, że zmiany, które będą zachodziły w ciałach, tu chodzi o, to jest ciąg dalszy, to jest to, o czym mówimy właściwie chyba od pierwszej sesji, czyli hybrydyzacja, transhumanizm, usztucznienie, syntetyczność, tak, ciała, po to, żebyśmy było nam później łatwiej, ciałom, bo już nie nam, bo dusza tego nie przyjmie, przyjąć różne wspaniałe produkty, jak implanty, jak różne chipy, takie, żeby po prostu ciało tego nie odrzuciło. Czyli ciało najpierw musi zostać przerobione po to, żeby stało się później robotem. Też wejście Muska do rządu amerykańskiego, tak jak wiemy teraz, też jest nieprzypadkowe. I oczywiście tutaj on jest też marionetką, tak, to jest jasne, ale to jest jakby taka zapowiedź takiego tego wejścia, bardzo mocno wejścia tej technologii.
Ostatnio było też dość głośno o dronach, różne jakieś obiekty na niebie, drony w różnych krajach. Czy to za pomocą właśnie dronów to rozpylano?
Ja widzę, że i tak, i nie. Tutaj jest jakby drony, to widzę, że to jest trochę też osobny temat. Tak, drony też, nie wszystkie musiały być widoczne, natomiast to, co rozpyla, też jest niewidoczne dla nas. To może być po prostu niewidoczne. Ja to widzę wręcz jako jakieś takie platformy. Taka płachta, tak jakby była zrzucana jakaś taka płachta, jakby ktoś trzepał dywan, który jest bardzo zakurzony. Wyobraźmy sobie, że tam nad nami ktoś trzepią dywany i z tych dywanów po prostu leci to coś. Ta broń chemiczna tak naprawdę. Ja to jakby tak widzę tutaj symbolicznie bardziej.
A samo to zjawisko tych dronów tak bardzo głośno było ostatnio. Skoro po części mgła, a drugie dno jakie jest jeszcze tych dronów? Przygotowanie jakieś nas tutaj na jakieś może odwiedziny obcych ras?
To jest bardzo mocno rozważane. To jest, widzę, że jedna z opcji, są jakby dwie opcje. Tak jakby dwie opcje tutaj tych tworów zarządzających tutaj tą kreacją, w której teraz jesteśmy. Jakby jedna strona była za tym. Oczywiście ci obcy, którzy mieliby nam się pokazać, to nie będą ci prawdziwi, tak można by powiedzieć, tylko to będzie też jakiś tam rodzaj fejku, też takiego, żeby nas po prostu przestraszyć, żeby wprowadzić też system. Ale jest też druga opcja, która to zwalcza. Obu opcjom chodzi właściwie o to samo, przejęcie kontroli, tylko oni się spierają co do form realizacji, bo zejście takich obcych, tak zwanych, może uruchomić też w ludziach bardzo duży potencjał do tego, żeby bardzo szybko chcieć się na przykład oczyścić albo jednak zacząć wierzyć w te wszystkie teorie spiskowe, które chociaż są kontrolowane, tak jak cała ta ezoteryka, również te teorie są kontrolowane, one wręcz są często generowane przez system. I to też trzeba czuć, co jest prawdą, co nie jest prawdą, bo nie wszystko, co jest alternatywne, jest prawdą. Tam jest też bardzo dużo takiej ciężkiej energii, która się po prostu wbija do świadomości, loguje się w tej świadomości, jest jak wirus. Po prostu my przyjmujemy jakieś rzeczy i zaczynamy je wzmacniać. Więc tutaj to jest takie dla mnie, jeśli chodzi o to przyjście obcych, To jest 50/50 w tym momencie.
A to, że ta mgła pojawiła się na przełomie zeszłego i obecnego roku, chodzi tutaj o to, że ten rok 2025 jest taki kluczowy. Często mówi się o tym roku, o tym rozdzieleniu linii czasowych. To nie jest przypadkowe, że akurat na przełomie zeszłego i obecnego roku to się pojawiło?
Tak, to nie jest przypadkowe. Ja też dlatego napisałam na tej naszej grupie, napisałam to o tym rozdziale 2025, dlatego że w moim takim poczuciu i w moim widzeniu to jest czas, kiedy takiego ostatecznego zderzenia, czyli to jest taki czas podjęcia ostatecznych wyborów co do tego, dokąd idę, właściwie kim chcę być, dlaczego, co wybieram i czy wiem, co wybieram. Jeśli mówię, że chcę wyjść z Matrixa, to co to tak naprawdę dla mnie oznacza? Jeśli mówię, że chcę iść do duszy, to co to oznacza? Czy to znaczy, że chcę po prostu, żeby dusza teraz tutaj zaczęła mi kreować to, co ja sobie wymyślam? Czy to jest zupełnie coś innego? Więc to jest taki czas, to będzie czas też dużych takich problemów psychicznych, dlatego że ludzie, zwłaszcza duszowi, ale tacy, którzy tej duszy nie mają w sobie tak mocno aktywowanej czy obudzonej, to dusza będzie o sobie dawała mocno znak. A kiedy dusza daje o sobie znać, to sypią się różne konstrukcje psychiczne, takie mentalne wyobrażenia, automatyzmy, te części osobowości, które nie są nami, to wszystko się zaczyna rozwalać. Również ciało zaczyna to odczuwać i możemy to odbierać, umysł może to interpretować jako jakiś Armagedon, jako chorobę psychiczną, jako jakieś wariactwo. Ale to jest bardzo silne takie dobijanie się duszy i to jest ten rok właściwie, tak, jeśli można to jakoś w czasie osadzić, to ten rok teraz to jest rok, gdzie, znaczy jest ostatni rok właściwie, tak można powiedzieć, tego, żeby podjąć jakąś decyzję w swojej sprawie.
Jeżeli chodzi o słynne preparaty, każdy z nas mógł świadomie podjąć decyzję, czy chce to przyjąć, czy nie. Natomiast w przypadku takiej mgły, takiego rozpylania, no tutaj jakby jesteśmy wszyscy jednakowo bezbronni. Czy możemy jakoś przed tym się obronić w ogóle?
Tak, tak, dlatego że żeby nie wziąć preparatu, chociaż to też jest tak, bo to nie jest też jakby ktoś nie brał preparatu, ale miał kontakt z ludźmi, którzy wzięli preparat i miał kontakt też z tym całym wirusem. Nieważne, czy to przeszedł objawowo, bezobjawowo, były różne przypadki. No więc jakby wszyscy byliśmy pod wpływem tego. Też jako dzieci przyjęliśmy preparaty i to nie znaczy, że tamte preparaty to były dobre, a te są złe. Tamte były lepsze niż jakby, jeśli mamy tutaj stosować jakoś wartościować, no to tamte były może lżejsze niż te, które są teraz, ale to jednak preparaty i to był też, to była faza tego samego projektu, lżejsza jeszcze wtedy, ale też usztuczniająca. I to, co widzę teraz, to obrona jest bardzo podobna, bo żeby się wtedy obronić, trzeba było mieć świadomość, To też nie znaczy, że, bo to już też o tym mówiłyśmy, ale często było też tak, że ludzie, którzy nie wzięli preparatu, oni nie musieli być świadomi świadomością duszy, oni po prostu mogli być pod wpływem jakiejś takiej właśnie ideologii, czyli ezoteryki tak zwanej, tak? Więc z tego samego powodu mogli nie wziąć. Natomiast tutaj tu już jest coś innego. Tu już jest potrzebna bardzo wysoka świadomość, ale świadomość, która nie zostaje tylko w umyśle, czyli to nie jest taka świadomość, że to już nie wystarczy oglądać ezoterycznych programów na YouTubie na przykład, czy gdzieś na jakimś innym portalu i przyjmować tego do mentalu, bo to nic nie zmienia. Dowiedzenie się już nic nie zmienia. Już jakby skończył się czas, kiedy my się uczymy różnych teorii, kiedy my się dowiadujemy, bo już się wszystkiego dowiedzieliśmy. Teraz jest czas na to, żeby być tą energią, którą jesteśmy poza Matrixem. To jest czas transformacji, to jest czas ewolucji, to jest czas alchemii do żywej istoty, czyli do przeciwieństwa tego, co z nami jest tutaj robione, bo my jesteśmy tutaj uśmiercani, chociaż mamy żyć i mamy sobie to życie przedłużać dzięki jakiejś technologii wspaniałej, która nam to życie przedłuży albo ulepszy, usprawni, ale to jest śmierć. Więc to wszystko, co jest życiem, co jest sercem, co jest odczuwaniem, co jest empatią, co jest odczuciem duszy, ducha, co jest naturą, ale naturę też trzeba czuć, bo w naturze również możemy natrafiać na miejsca, które są bardzo mocno skażone. Ale właśnie to czucie, tak samo jak dobór terapii, dobór ziół, leczenia, to wszystko musimy testować na sobie. To już nie są takie proste czasy, że to zioło jest dobre, a tabletka jest zła. Nie, to trzeba czuć, co jest dla mnie, co jest moje. Czyli czucie, powrót do żywego życia jest ochroną, to jest jedyna ochrona przed tym, co się teraz dzieje. No i też to, co wzmacnia te rozpylanie, tak jak ja widzę, bo to jest też tak, że jak ktoś sobie dzisiaj powie na przykład, ale u mnie nie było tej mgły, to nie jest tak, że ta mgła nie dotarła. Te informacje dotarły, one mogły być bardziej rozproszone. Jest dużo fizycznych objawów, tak? To bo to mogą być jakieś osłabienia, wymioty, biegunki, kaszel, nie wiem, problemy z węchem, ale też stany psychiczne, bardzo niskie stan, takie tąpnięcia, takie spadki energetyczne bardzo silne.
A targetem są tutaj Stany i Europa, czy widzisz to jakby na całym świecie?
Na całym świecie. W Afryce jest tego mniej dużo. Afryka nie jest na celowniku, bo i tak jest kontrolowana. Także tutaj nawet jeśli nad kimś nie było mgły, to nie znaczy, że tam jakby te cząsteczki nie dotarły, tylko były po prostu bardziej rozproszone. Technologia jest czymś, co wzmacnia to działanie. Także tutaj, nie wiem, wyłączanie Wi-Fi na przykład na noc, czy nie noszenie zegarków smart, wszystkie te słuchawki bezprzewodowe, te wirelessy jakiekolwiek, to jest coś, co wzmacnia oddziaływanie tego rozpylania.